Witam Państwa, jestem Kacper. Jestem tegorocznym maturzystą. Kiedy skończyłem maturę, zadałem sobie bardzo ważne pytanie. Co jestem w stanie zrobić dla pieniędzy? Udałem się więc do biura karier. Przemiła pani w okienku powiedziała mi, mogę być prawnikiem, lekarzem, może bogatym bankierem. Ja jej powiedziałem, że chodzi mi o prawdziwe pieniądze. Kiedy jej to powiedziałem, od razu wiedziała, gdzie mnie skierować. Kiedy tu, kiedy tu przybyłem, zauważyłem, od razu przed oczami stanęły mi duże samochody, luksusowe podróże służbowe, nielimitowane ilości wina oraz wszechobecni wierni, którzy dają mi na te wszystkie rzeczy pieniądze. Więc cóż więcej mogę Państwu powiedzieć? Do zobaczenia w setce Forbesa i na Państwa kolędzie.
Że on mówi, dobra, to jeden rok nie ma naboru, to już nie robią, wiesz? Tak jest właśnie, że nie było naboru i później koniec, tak, rezygnują. No dobra, to dwa lata, to to, to.